Pierwsze kolumbarium na bolesławieckim cmentarzu komunalnym pojawiło się przed 10 laty. Wtedy to zbudowano dwa kolumbaria po 10 nisz w każdym z nich. Stanęły wtedy naprzeciw kaplicy cmentarnej. Od tamtego czasu sukcesywnie pojawiały się kolejne i powstała już cała aleja takich obiektów.
Dokonujemy odbioru tych nowych kolumbariów, dlatego jest to ważne, ponieważ jest duże zapotrzebowanie społeczne. Sporo osób jest zainteresowanych takim sposobem pochówku. Dotychczasowy ciąg został poszerzony o 7 takich właśnie kolumbariów. Każdy ma 10 tych nisz. W każdej niszy można umieścić 4, może nawet 5 urn, co by oznaczało, że łącznie jest tutaj miejsc na około 280 do 300 pochówków.
Wszystkie kolumbaria budowane są według jednego wzoru z żelbetowych prefabrykatów. Na poziomie terenu uzupełniają je dwa betonowe stopnie do umieszczania na nich zniczy i kwiatów. Koszt 7 nowych obiektów wyniósł ponad 175 tysięcy złotych i został pokryty z budżetu miasta.
Będziemy obserwować czujnie, jak duże jest zainteresowanie. Z tego co wiem, w zasadzie jeszcze nie odebraliśmy, a już mamy 7 miejsc zarezerwowanych. To jest fragment dzisiejszego spotkania tutaj na cmentarzu. Oprócz kolumbariów też odbieramy w taki sposób mało uroczysty, ale roboczy, odbieramy też kolejną nową alejkę na cmentarzu. To jest taka tradycja, że każdego roku nasz Zakład Gospodarki Mieszkaniowej realizuje kolejną alejkę już w takim standardzie, aby można było po tym przejść, nie mocząc nóg w błocie.
Coraz częstsze stosowanie pochówków w kolumbariach, ale też w urnach, które są składane do ziemnych grobów, wciąż aktualnym czyni pytanie o utworzenie w Bolesławcu krematorium zwłok.
Jeśli chodzi o krematorium, pojawiają się co jakiś czas inwestorzy, którzy chcieliby takie krematorium zbudować, ponieważ no niemalże chyba w 100% w Polsce krematoria są działalnością prywatną. To wynika z przepisów dotyczących gospodarki komunalnej i my zawsze chętnie z takimi osobami rozmawiamy. Najpoważniejszy inwestor nawet kupił grunt, zmieniony został plan zagospodarowania przestrzennego i byliśmy przekonani, że to się już powiedzie, ta inicjatywa. To miało być na ulicy dawniej II Armii Wojska Polskiego, dzisiaj generała Fieldorfa Nila. Inwestor się wycofał.
Jeśli zatem pojawią się inni inwestorzy, to władze miasta deklarują gotowość do rozmów w tej sprawie.